Witajcie serdecznie. Przygotowałam dzisiaj dla Was intensywny makijaż, idealny na imprezę, na Sylwestra, na karnawał, no i przede wszystkim na nadchodzące Andrzejki, które teraz będą najbliżej. Makijaż klasyczny, tak jak widzicie, dużo brązu, odrobinę czerni, a także i złota. Tym złotem, który połyskuje w zasadzie na całej powiece, jest rewelacyjny nowy cień marki Essence. Jeśli chcecie się coś więcej o tym produkcie dowiedzieć, to koniecznie zostańcie ze mną. Nakładam korektor. Korektor posłuży mi, się, mi też jaka swoista baza pod ten make-up. Czarną kredkę rozcieram pędzelkiem pensilowym. Sięgam po tą paletę i nią wykonam dzisiejszy makijaż matowym brązem. Wykonuję przyciemnienie górnej powieki. Nabieram kolejny matowy cień, odrobiną ciemniejszy od tego czekoladowego, którego nakładałam na całej powiece ruchomej i wzmacniam jeszcze oczywiście makijaż na całości. Główną robotę w dzisiejszym makijażu, oprócz palety Makeup Atelier Paris, robi nowy cień marki Essence, Metal Shock, i faktycznie muszę szczerze powiedzieć, że jak zapoznałam się bliżej z tymi cieniami, doznałam prawdziwego szoku. Kolor, którego będę dzisiaj stosować, to jest Solar Explosion i jest to po prostu złoty odcień migoczący zarówno już na mojej powiece, jak i na dłoni. I tak jak wspomniałam, ten cień dosyć szybko zastyga, dlatego będę nakładać go etapami. Pierwszą część nałożę od zewnętrznej strony powieki, tak jak w zasadzie widać. Tak też mogłybyśmy oczywiście poprawnie wykończyć i zostawić ten makijaż. Ja jednak chciałam troszeczkę go przyciemnić, dlatego nakładam go etapami, tak jak wspomniałam. Nałożyłam go od wewnętrznej, od zewnętrznej strony i teraz sięgam po cienie perłowe, metaliczne, te z drobinkami z Makeup Atelier Paris. Najciemniejszy kolor, który powędruje od właśnie też zewnętrznej strony i nakładam go ruchem dociskającym. Kolej teraz na rozświetlenie wewnętrznej części oka oraz miejsca pod brwią. Cień waniliowy również z paletki Mapa. To jest po prostu mój ulubiony, ukochany, jasny cień.
I ponownie cieniem z Essence rozświetlam już wewnętrzny kącik, a także najeżdżam na pozostałą część powieki ruchomej. Nałożę dzisiaj bazę ze Smashboxa Photo Finish. Ona co prawda jest dla mnie troszeczkę ciemna, ale w związku z powyższym, że podkład nie jest mocno ciemny, jest w zasadzie do mnie dobrany idealnie, to będzie jak znalazł do wykonania tego makijażu. Podkład ukochany Catrice H D Coverage Liquid Foundation w odcieniu dziesięć. Korektor z L'Oreal, L'Oreal Paris True Match, korektor w pędzelku, odcień najjaśniejszy Ivory. Twarz pudruję moim ulubionym pudrem. Nie znalazłam jeszcze lepszego odpowiednika. Polska marka Vipera, puder sypki, odbijający światło zero dwanaście. Jeśli oglądacie moje filmiki, to już na pewno o tym pudrze słyszałyście, słyszeliście, bo to jest po prostu mój hit. Makijaż od, od górnej strony, od, w kierunku do brwi. Delikatnie przyciemniłam tym beżowym, matowym cieniem. Teraz całą powiekę dolną pokrywam cieniem czekoladowym, matowym. W zasadzie ten kolor pojawia się na całej powiece dolnej, za wyjątkiem wewnętrznego kącika. Pora teraz na przyciemnienie i wzmocnienie dolnej powieki czarnym cieniem, który pojawi się stricte od zewnętrznej strony na długości jednej trzeciej. Całość dopełniam cieniem migoczącym z drobinkami brązowym, który pojawi się na środku powieki dolnej. Delikatnie przejadę od zewnętrznej strony, a kolor rdzawy tuż za nim, a raczej przede, przed nim. Tak zwaną linię wodną, zarówno górną, jak i dolną, intensywnie przyciemniam czarnym linerem w żelu i jest to Lasting Drama od Maybelline New York.
Kolejna róż, Hot Mama. Będę prawdziwą, e, gorącą mamuśką. <laughs> Róż z delikatnymi drobinkami w odcieniu brzoskwini, bardzo ożywiający. Jeśli lubicie efekt takiej świeżości, niczym właśnie soczysta brzoskwinka świeża, to serdecznie Wam polecam ten róż. A dla odrobiny rozjaśnienia twarzy zastosuję rozświetlacz marki Milani w odcieniu Afterglow Strobe Light zero jeden. Skończony makijaż przedstawia się następująco. Rzęsy doklejone, usta podkreślone. Mam nadzieję, że ta propozycja po długiej przerwie przypadnie Wam do gustu. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Oczywiście zachęcam Was gorąco do kciukowania, do komentowania, do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I zapraszam Was na stronę ladymakeup kropka p l. Tam również znajdziecie mm, przede wszystkim listę wszystkich zastosowanych kosmetyków, a także zdjęcia do tego makijażu. Do zobaczenia, pa pa!